Natomiast to, co widzę niekorzystnego. W tej chwili, kiedy, w momencie, kiedy wejdę do internetu, jakikolwiek portal informacyjny, wszystkie informacje, które uderzają w moje oczy, czy w telewizji, czy, czy właśnie w, w internecie, to są informacje takie pobudzające wewnętrzny lęk. I ilość zarażeń, ilość śmierci. Czego mi brakuje? Naprawdę brakuje mi w tej chwili rzetelnych informacji, jak należy wzmocnić mój organizm, jak należy, co należy zrobić, żebym ja czy moja rodzina nabył naturalnej odporności na te wirusy.
Rzetelnych, uczciwych, oficjalnych.
Kochani, prawda jest taka. Bez względu na to, kiedy ten problem się skończy, to nie będzie tak, że za pomocą czarodziejskiej różdżki nagle pyk i nie mamy problemu, nie ma koronawirusa w Polsce. On będzie i my będziemy musieli z nim żyć.
A przed erą koronawirusa mieliśmy wirusy grzyby, grypy, przepraszam, SARS, et cetera,
SARS, ptasia grypa, świńska grypa, SARS i tak dalej.
et cetera i tak dalej. Więc dbanie o naszą odporność oczywiście teraz nabiera wymownego znaczenia, ale przez całe ze swoje życie powinniśmy dbać.
Tak.
Powinniśmy zaszczepiać e, u naszych dzieci, tak, i sami później e, też dbać o, o, o to, jak się odżywiamy i ile owoce i warzywa stanowią w naszej diecie udziału, tak?
I, I właśnie, być może to, co powiem, będzie kontrowersyjne, ale kochani, powiem wprost. Na pewno od siedzenia przed telewizorem i wsłuchiwania się w informacje, jak się rozwija pandemia, nie nabierzemy my jako organizm naturalnej naszej y, odporności. Na pewno na tą odporność musimy popracować. Na pewno musimy spożywać nie tylko ten makaron i, i, i ten ryż, któregośmy nakupili, ale i owoce i warzywa. To po to myśmy przynieśli tą truskawkę ja i, i malinę, bo to są owoce, które dają nam naturalną odporność.
I malinę?
Te owoce zawierają y, kwasy fenolowe. Y, kochani, wiecie dobrze, że jednym z najlepszych preparatów y, takich biobójczych na każdą infekcję to jest cebula. Cebula, która zawiera specyficzne związki, siarki, tak.
O, lubię.
Y, ja powiem tak, ja dokopałem się do badań, które mówią, że truskawka, ta truskawka, którą my lubimy, dzieci uwielbiają, również zawiera kwercetynę, czyli ten związek, który niszczy wirusa.
Zbyszek, powiedzmy o malinach.
Maliny, tak.
Jesień, babcia nam robiła soki, prawda, do herbaty i tak dalej.
Sok z malin. I zawsze to było na infekcję.
I zawsze to było na infekcję.
Natomiast jest jeden problem.
Zaczynają się teorie, że czy, czy owoce są bezpieczne. Ja posłużę się tutaj cytatem pana profesora Jarosława Pinkasa z Głównego Inspektoratu Sanitarnego, który wręcz namawia, żeby nie eliminować z diety owoców i warzyw i też podkreśla, że to jest podstawa tej naturalnej odporności. Na pewno my nie, nie, mamy, nie będziemy mieli odporności poprzez spożywanie tabletek, suplementów.
Pan profesor jest zaangażowany w kampanię e, Polskie Superowoce. No teraz ma dużo innej pracy związanej z, z tym stanem epidemii, więc, więc aktywnie nie uczestniczy, ale w okresie letnim, jesiennym e, ubiegłego roku uczestniczył aktywnie i promował e, właśnie jako, jako główny szef e, w Polsce Sanepidu e, spożywanie tych owoców, tak? Osobiście się zaangażował.
Ja jeszcze podeprę się tutaj cytatem pana Maćka Kmery z Rynku Rolnego Bronisze, który podaje, że opierając się na badaniach na temat SARS, to był bardzo podobny typ wirusa, nie ma na dzień dzisiejszy żadnych przesłanek udowadniających, że wirus może się przenosić na owocach. Pamiętajcie, kochani, są badania, które mówią, że na powierzchni ten wirus będzie żył kilka godzin, kilkanaście. Przecież nawet jeżeli powierzchnia te, tak, tak.
Ale to mówimy chyba bardziej o powierzchniach takich typu drewno, metal, papier.
Natomiast prawda jest bardzo prozaiczna. Jeżeli ktoś nie ufa temu owocowi, to przecież najprostsza droga, wystarczy go dobrze umyć. A jeżeli nawet uważacie, że mycie nie pozwala, to przecież jest kilka dobrych, prostych, tanich sposobów na to, żeby ten owoc zdezynfekować jeszcze.
A w ostateczności domowym sposobem możemy z pysznych truskawek, malin zrobić soki, dżemy, konfitury i obrobić termicznie, tak?
Termicznie. Oczywiście.
Ugotować pyszny dżem z truskawek i tak dalej.
Natomiast jaki, jaki jest problem? Naprawdę my musimy zrozumieć, że odporność, nasza walka z tą epidemią to nie jest zamykanie się w domu, bo prędzej czy później my będziemy musieli wyjść z tego domu, będziemy musieli wrócić do normalnego życia, ale my się wtedy spotkamy z tym problemem, tylko troszkę inaczej. Jeżeli nie będziemy dbali o tą naszą naturalną, wewnętrzną odporność, no to wtedy będziemy mieli problem.
I ważna informacja, którą chcieliśmy plantatorom na tym webinarze przekazać. Jedno ważne przesłanie. Mówmy o tym. Podkreślajmy, nie tylko we własnym gronie, tak jak tutaj się spotkaliśmy plantatorów, ale żeby te informacje o tym, że owoce są zdrowe, są dobre, wpływają na naszą odporność, docierały do nas, ale też i do naszych znajomych, też do osób, które nie są związane z ogrodnictwem, z rolnictwem, są w innych branżach, dokładnie, żeby one też o tym wiedzie, wiedziały, tak?
Z branżą. Żeby to się przy, przyjęło w świadomości, żeby człowiek świadomie sięgał po to, że ten owoc jest mi potrzebny, jest mi potrzebny tu i teraz, jest mi potrzebny, żeby zwalczyć koronawirusa. Nie Tabletka, suplement diety, który, który nie wiadomo co zawiera i, i ile tego zawiera.
Do, dokładnie. Zrobiliśmy dla Was mały żarcik na początku w związku z Prima Aprilis, ale mamy, słuchajcie, dostępne jabłka. Jest wiele owoców, które są dostępne, tak?
A już nie żartując, mam zdjęcia w tej chwili, dostałem informację z tuneli, którymi się opiekujemy z okolic Kalisza, gdzie Flair i Alba już są w pełni kwitnienia. Także nie upłynie dwa tygodnie,
Tak. Odmianę Flair w tunelu widziałem wczoraj, jak, jak wizytowałem. Za chwilę wejdzie w okres, fajny okres kwitnienia odmiana Alba, odmiana Azja. Cztery tygodnie do, do pierwszych owoców, trzy nawet.
trzy, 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 cztery tygodnie i będziemy mieli nasze polskie truskawki.
Do, do, dokładnie. I zwracajmy na to uwagę i przekazujmy tą informację, tak jak powiedziałem, naszym znajomym, wszystkim, kim możemy. Jeżeli e, oglądają nas teraz dietetycy, specjaliści od żywienia, ich również proszę i apeluję o to, żeby zaangażowali się i żeby właśnie w tym trudnym momencie podkreślali znaczenie warzyw, owoców w, w diecie. To pomoże trochę naszej branży, ale przede wszystkim pomoże nam e, i naszemu zdrowiu.
Ja, ja, tak. I, i to będzie taki, taki też psychiczny odpoczynek dla nas od tych bardzo takich stresujących komunikatów o liczbie zarażonych, o liczbie zgonów.
Dlatego nie oglądam telewizji i nie włączam radia, bo...
No, no tak, ale, ale no to jest kwestia psychiki.
bo nie...
A pamiętajcie, zgodnie z, ze starochińską teorią zdrowia, całe zdrowie tkwi w naszych uwarunkowaniach psychicznych.